Korzystając z przekształcenia trójkąt gwiazda, należy obliczyć wypadkową rezystancję takiego w zasadzie fragmentu obwodu. No jest to część pasywna obwodu, widziana, rezystancja widziana oczywiście z zacisków A, B. Wartości rezystorów poszczególnych znamy, są one takie same i wynoszą 6 ohmów. No tutaj zaznaczyłem węzły, węzeł A, B, C oraz węzeł D. Pomiędzy tymi węzłami można zauważyć dwa układy połączeń w trójkąt. Jest to układ pomiędzy węzłami A, B, D oraz B, C, D. Wybieram dowolny z tych układów. Ja sobie wybiorę układ A, B, D i będę musiał go przekształcić w gwiazdę, czyli w taką postać. Tu będzie jeden rezystorek, drugi rezystorek i trzeci rezystorek. Gwiazda, czyli jakieś połączenie centralne, węzeł. I teraz do tego węzła muszę te rezystorki dołączyć. Ten węzeł opiszę jako 0. I teraz pozostały mi do opisania rezystory, jakieś R. I teraz indeksy tych rezystorów. Pierwszy indeks pierwszego rezystora, czyli ten rezystor jest podłączony do węzła, włączony do węzła A. Do węzła A włączone są również gałęzie z rezystorami R2 oraz R3, czyli będzie rezystorkiem R2, 3. Kolejny rezystorek włączony do węzła D. Do tego węzła są włączone gałęzie z rezystorami R3 oraz R4, czyli będzie nazywał się R3, 4. I ostatni rezystorek włączony do węzła B. Do tego węzła są włączone gałęzie z rezystorami R2 oraz R4, czyli będzie się nazywał R2, 4. Należy zatem wyliczyć rezystancję R2, 3, R2, 4 oraz R3, 4. Podawałem patent na zapamiętanie wzorów na te rezystancje. Teraz ten patent wykorzystam, czyli w mianowniku mam sumę rezystorów z trójkąta, czyli R2 plus R3 plus R4 A w liczniku mam iloczyn rezystancji. Tu mam R2 razy R3, tutaj będzie R2 razy R4, a tutaj będę miał R3 razy R4. Teraz już mogę obliczyć wartości poszczególnych rezystancji, czyli mam tak R2 razy R3 to jest 6 razy 6 przez 6 plus 6 plus 6, a to jest 36 przez 18, a to się równa 2 ohmy. Kolejne, czyli 6 razy 6 przez 6 plus 6 plus 6, a to się równa 36 przez również 18, a to jest 2 ohmy. Kolejna rezystancja R34 to jest 6 razy 6 przez 6 plus 6 plus 6, a to się równa 36 przez 18, czyli 2 ohmy. Super, to już mam. Jak już mam to policzone, to teraz mogę się pozbyć trójkąta, z którego obliczałem te poszczególne rezystancje. Czyli mogę usunąć gałęzie z rezystorami pomiędzy węzłami A, B, D. Więc te gałęzie sobie usuwam. I została mi do usunięcia ostatnia gałąź. Super, znika. Wy możecie sobie ten obwód przerysować do takiej postaci. Tu jeszcze jedna uwaga. Węzły nam znikają, ponieważ węzeł pojawia się tylko i wyłącznie w momencie połączenia więcej niż dwóch gałęzi. Tu po tych węzłach zostały tylko kropki, a te kropki też usunę. Uzupełnię jakąś krechą. Dobra, węzłów już nie mamy. Teraz te gałęzie są połączone ze sobą ładnie szeregowo. W zasadzie rezystory w tych gałęziach są połączone już względem siebie szeregowo. I dotyczy to gałęzi, w której znajdują się te dwa rezystorki i te dwa rezystorki.
To połączenie da mi jakąś rezystancję zastępczą RZ1, a to połączenie da mi jakąś rezystancję zastępczą RZ2. Rezystancja zastępcza RZ1 jest równa sumie dwóch rezystancji. Jest to rezystancja R24 oraz R5. A to jest R24, czyli 2 ohmy, plus R5, to jest 6 ohmów, a to się równa 8 ohmów. Rezystancja zastępcza RZ2 jest równa sumie dwóch rezystancji połączonych szeregowo, czyli R34 plus R6. A to się równa R34, czyli 2 ohmy, plus R6, czyli 6 ohmów, a to się równa 8 ohmów. Ja te ohmy tak trochę brzydko piszę. Piszcie ładniej, żeby nauczyciele się was nie czepiali. <laughs> Dobrze. Można również zauważyć, że rezystancja zastępcza RZ1 jest połączona równolegle względem rezystancji zastępczej RZ2. I z tego połączenia równoległego tych dwóch rezystancji otrzymuję rezystancję zastępczą RZ3. Ponieważ jest to połączenie równoległe, dlatego będę miał ułamek, gdzie w liczniku będę miał iloczyn tych dwóch rezystancji, czyli RZ1 razy RZ2, a w mianowniku będzie ich suma, czyli RZ1 plus RZ2. A to się równa RZ1, to jest 8 ohmów, razy RZ2, czyli 8 ohmów, tu jest kropa, przez 8 ohmów plus 8 ohmów, a to jest 54 przez 16, a to się równa 4 ohmy.
Rezystancja zastępcza RZ3, która sobie tutaj powstała, no likwiduje mi też ten węzeł. Jest połączona, ta rezystancja RZ3 jest połączona, jak widać, szeregowo z następującymi rezystancjami, czyli R1 oraz R2, 3. Czyli finalnie rezystancja zastępcza RAB jest równa sumie tych trzech rezystancji, czyli R1 plus R2, 3 plus RZ3. Czyli rezystancja zastępcza AB jest równa R1, to jest 6 ohmów, plus R2, 3, obliczyliśmy 2 ohmy, plus RZ3, czyli 4 ohmy. A to się równa 6 plus 2 plus 4, to jest 12 ohmów. I tyle wynosi rezystancja zastępcza tego obwodu, fragmentu obwodu w zasadzie, widziana z pary zacisków A, B.